Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat sposobów na upały w domu. Kiedy temperatura na dworzu przekracza takie trzydzieści stopni, to w wielu domach, mieszkaniach robi się naprawdę nieprzyjemnie, robi się taki efekt pieca. Jak sobie z tym radzić? To samo też dotyczy domków jednorodzinnych. Jak sobie z tym radzić? Jak można zmniejszyć odczuwalnie tą temperaturę w domu? I powiem Wam, że niektóre sposoby będziecie znali, a niektóre dla Was będą być może też nowością. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Pierwszym, najbardziej typowym sposobem, chyba najbardziej znanym i najczęściej stosowanym, są to zwykłe klimatyzatory. Jest to niestety droga inwestycja, dlatego że no, klimatyzator po prostu kosztuje. Nie dość, że musicie zapłacić za niego sporo kasy, no to potem jeszcze generuje on Wam koszty, dlatego że jak pracuje, to nie tylko pobiera energię elektryczną, a potem jeszcze ewentualnie przyłączenie wody, ale też jeszcze musicie co jakiś czas go czyścić, żeby tam się żaden grzyb i plechy nie zalęgały. Dlatego klimatyzator jest mocno wydajny, dobrze schłodzi Wam pomieszczenie, natomiast jest to droga dosyć zabawka i ona cały czas generuje koszty podczas jego pracy. Mimo wszystko i tak jest jedną z najczęściej wybieranych. Najczęstsze wybierane rozwiązania to jest po prostu wentylator. I oczywiście wentylatory macie różne, mogą być to kolumnowe, gdzie już nie ma tych łopatek i wirników, tylko słupek po prostu Wam wystrzeluje powietrze, które może to powietrze być dodatkowo chłodzone. Ewentualnie te najbardziej tradycyjne, czyli stołowe wentylatory, czy ze specjalnym stojakiem, gdzie macie powiedzmy trzystopniową regulację szybkości obracania wirnika. W przypadku klimatyzatorów, jak i wentylatorów jest taki problem, że ktoś przebywający często w tym pomieszczeniu może łatwo złapać przeziębienie. Często ludzie, którzy przebywają właśnie w pomieszczeniach, gdzie pracują takie urządzenia, albo łatwo łapią właśnie te wspomniane przeziębienia, albo czują przesuszone śluzówki na przykład dróg oddechowych, ewentualnie przesuszone oczy, dlatego że ten pęd powietrza jest taki troszkę wymuszany i nienaturalny. Wentylator ma to jeszcze do siebie, że często, żeby odczuwać jego, żeby odczuwać jego zbawienne, chłodzące właściwości, musi być ten strumień powietrza skierowany na Was. To tak trochę jak chłodzenie silnika pędem powietrza, tak Wy się możecie tym chłodzić. Natomiast możecie jeszcze wentylator, skoro już przy nim jesteśmy, trochę tak jakby rozbudować. A mianowicie popularne jest to, że przed sitem wentylatora stawia się miskę z zimną wodą, ewentualnie jeszcze lepiej miskę z lodem, czy jakieś tam dowolne naczynie, w którym jest lód i ten oczywiście o dużej powierzchni otwartej, a nie jakimś tam słoiku. I ten lód, wiadomo, że z siebie zimne powietrze oddaje, wentylator je zgarnia i narzuca czy rozprowadza po pomieszczeniu. To jest dobre rozwiązanie i powiem Wam, jak macie jakąś tam kostkarkę do lodów albo dużą zamrażarkę, to przygotujcie sobie dużo lodu, postawcie przed tym wirnikiem wentylatora, to zobaczycie, że jakość tego powietrza będzie naprawdę mocno dodatkowo jeszcze schłodzona.
Niebawem przejdziemy do rozwiązań już takich innych, takich, że nie musicie wydawać many many, żeby je zastosować, ale jeszcze trzeba powiedzieć o oczyszczarkach powietrza. Mianowicie urządzenie to, jak sama nazwa wskazuje, oczyszcza powietrze z syfu, ale też jak zasysa powietrze, to je potem wyrzuca, odrzuca oczyszczone powietrze i one może mieć dodatkową funkcję właśnie chłodzenia tego powietrza, czyli po prostu zasysa powietrze ciepłe i sobie je schładza i wyrzuca chłodniejsze. Jest to taka inwestycja średnio droga, ale coraz większą popularnością się cieszą, dlatego że media już wmawiają ludziom, no wmawiają, nie wmawiają, że po prostu to jest niezbędne i coraz więcej ludzi faktycznie kupuje tego typu urządzenia. Jak kupujecie oczyszczarkę powietrza, to dobrze, aby miała funkcję też chłodzenia tego powietrza, bo wtedy macie dwa urządzenia tak jakby w jednym. I kolejne rozwiązanie, które jest bardzo ważne i bardzo powinno być przestrzegane, mianowicie od strony nasłonecznionej, czyli tam, gdzie padają promienie słoneczne bezpośrednio na wasz dom, powinny być zasłonięte okna, a nie cały czas otwarte, dlatego że okno otwarte, czyli po prostu szyba niezasłonięta, działa jak szkło powiększające. A wiecie, jak działa szkło powiększające, że możecie zapalić nim łatwo trawę. Dlatego jeśli od strony nasłonecznionej nie zasłonicie sobie okna, to będziecie mieli straszną temperaturę w domu i najlepiej zasłaniać okna oczywiście albo grubymi roletami, albo żaluzjami, albo grubymi zasłonami. Natomiast kolory też mają znaczenie tych rzeczy, które to przesłaniają, dlatego im są one bielsze, bardziej ku jasności, tym bardziej odbijają promienie słoneczne. I teraz mega ważny punkt, o którym zapomina większość osób: latem otwiera okna. Największy błąd. Dlatego jeżeli jest już dzień i jest naprawdę gorąca, taka, wiecie, nagrzana atmosfera na dworzu, to największy błąd, błąd jaki popełnicie, to jest otwarcie okna. Dlatego że często myślicie, że pęd powietrza trochę schładza to powietrze, dlatego że jest jakiś tam przeciąg, ale to jest błąd, dlatego że te nagrzane powietrze z dworu wpada Wam do domu. Jakbyście mieli cały czas zamknięte okna podczas upalnego dnia, to byście mieli troszkę niższą temperaturę w domu niż na dworzu. Jeśli otworzycie okna, to te gorące powietrze Wam po prostu do tego domu wpadnie i one tam się zatrzyma. Dlatego jak jest upał, pamiętajcie, okna powinny być zamknięte, a najlepiej jeszcze dodatkowo zasłonięte. Oczywiście mówimy szczególnie tutaj od strony nasłonecznionej. Punkt pierdółka w większości przypadków, ale w niektórych jest dosyć istotny, mianowicie wszystkie urządzenia elektryczne emitujące ciepło, a praktycznie wszystkie emitują, dobrze sobie jest odłączyć. Oczywiście to, co możecie, to odłączacie. Dlatego, że jeżeli korzystacie z kuchenki elektrycznej, mikrofalówki, ekspresu do kawy, może serwer macie w domu albo jakiś wielgaśny komputer, no to wiecie najlepiej sami, że to się mega nagrzewa i to działa jak piecyk. Zimą jak sobie takie rzeczy używacie, to one Wam troszeczkę ogrzewają mieszkanie, a latem podnoszą dodatkowo tą temperaturę. To, co możecie elektrycznego odłączyć i z tego nie korzystać, gdy jest upał, to lepiej tak zróbcie, dlatego że zawsze to trochę do dołu weźmie tą temperaturę, a dodatkowo nie będzie jej podnosić. Punkt kolejny ważny, mianowicie mniej gotowania, no bo wiecie, jak gotujecie, wydziela się ciepło podczas samego gotowania oraz lekkie potrawy, dlatego że jak zjecie coś ciężkiego, to wasze ciało musi się mocno nakręcić, żeby to spalić. Zjecie coś ciężkiego, inaczej mówiąc, wasze ciało nabiera temperatury. Jak zjecie lekką sałatkę, to jest to lekko strawne i wasze ciało nie musi tam rozkręcać całej machinerii, aby to przepalić, aby to po prostu zmęczyć. Dlatego lepiej jeść częściej i lekkie potrawy latem, a szczególnie podczas upałów, niż jeść jakieś gotowane i szczególnie ciężko strawne pożywienie. To naprawdę się sprawdza, szczególnie z tym gotowaniem, że gotowanie można sobie odpuścić, można przejść na jakąś dietę warzywno-owocową na przykład i nie będzie się dodatkowo podnosiło tej, tej temperatury, a dodatkowo jeszcze to lekkostrawność sprawi to, że będziecie po prostu czuli się troszkę chłodniej, bo wasze ciało nie będzie musiało się napędzać, aby przepalać te pożywienie. Kolejny bardzo ważny punkt to jest dużo picia. Powinniście bardzo dużo pić, dlatego że jak jest upał, nawet jak siedzicie w domu, to też się będziecie pocić. Ale z Was po prostu uchodzi powolutku woda, dlatego dużo powinniście pić. Oczywiście jak dużo będziecie pili, to prawdopodobnie dużo też będziecie szczali, ale dla Was to też jest zaleta. Z tego powodu, że oczywiście oczyszczacie sobie nerki, ale nie to jest kluczowe, dlatego że jak szczacie, to oddajecie ten nadmiar ciepła z swojego ciała. Sami wiecie, a jak nie wiecie, to sobie na rękę naszczajcie, to będziecie widzieli, że no, ten szczoch naprawdę jest gorący. Po prostu wasze ciało <laughs> tym, jak będziecie dużo pili, też będzie się schładzało od środka. Dobrze, że lejecie, dobrze, że dużo pijecie. Im więcej pijecie, tym lepiej. I oczywiście czystej takiej wody niekoniecznie Wam wpłynie, bo bardzo szybko będzie Was filtrować, bo tam nic jej nie zatrzyma. Dlatego lepsze się sprawdzają odrobinę soki albo ewentualnie herbaty dowolnego typu. Punkt, który pozwolił mi przeżyć nie jeden upał w skrajnych temperaturach, mianowicie można brać częste prysznice. Oczywiście możecie też nalać wody do wanny i sobie tam wskakiwać, ale najłatwiejsze i najszybsze rozwiązanie, takie dające ochłodę na jakiś nie za specjalnie długi czas, jest to chłodny prysznic, czyli po prostu jest Wam już mega gorąco i zaraz czujecie, że zdechniecie, to dobrze sobie wejść pod chłodny prysznic, trochę pod nim postać, bo poczujecie się wtedy zresetowani. Dłuższe działanie będzie miało dla Was, jeżeli na ręcznik nalejecie zimnej wody i sobie zrobicie kompres, czyli zarzucicie ten y, zimny ręcznik y, z zimną wodą na kark, ewentualnie na głowę. Oczywiście w przestrzeni biurowej, w pracy ciężej to wykonać, w domu, gdzie Was nikt nie widzi, jest to dużo prostsze. To wtedy długo będziecie czuli właśnie takie jakby niższą temperaturę, dlatego że ta woda cały czas będzie parować i cały czas będzie tak jakby Was schładzać, mimo że będziecie czuli, że ona jest już od Waszego ciała ciepłe. Także długie rozwiązanie i długie ukojenie daje Wam, jeżeli nalejecie do miski zimnej wody albo chłodnej wody i do niej wstawicie stopy. Jeżeli będziecie w niej trzymali przez jakiś czas stopy, będziecie czuli wyraźnie dużo mniejsze odczuwanie tego tej wysokiej temperatury w domu. Czasami możecie zrobić sobie przeciąg, ale pamiętajcie, nigdy nie wykonujcie go od strony nasłonecznionej, czyli od tej strony, gdzie w danym momencie jest nasłonecznione strona waszego budynku. Możecie przeciąg sobie zrobić między stroną zacienioną, czyli tam, gdzie jeszcze nie pada promienie słoneczne. Oczywiście ten przeciąg też nie na cały czas, tylko taki, żeby trochę wydmuchał Wam waszego zużytego powietrza. Natomiast pamiętajcie, bardzo ważne jest to, żeby dom wietrzyć, ale wykonywać to albo nocą, albo nad ranem, z czego szczególnie ja polecam nad ranem. A to z tego powodu, że nad ranem po prostu jest niższa temperatura, zawsze jest niższa w noc, może być gorąca, może być po prostu parna. Nad ranem z reguły ta temperatura jest niższa i powietrze jest dużo świeższe, dlatego najlepiej jak najwcześniej nad ranem sobie przewietrzyć dom, a następnie po prostu zamknąć okno, żeby już potem nie wchodziło gorące powietrze do pomieszczeń. Kolejny bardzo ważny punkt to jest mniej spożywania cukrów i różnych słodyczy, czyli generalnie napojów, herbat, kawy nie powinniście słodzić i cukrami i słodkimi napojami się raczyć, dlatego że te cukry, szczególnie proste, które będziecie spożywali, one też znowu Wam będą nakręcały ciało i wydzielało Wam się ciepło w organizmie, dlatego to nie jest najlepsze i dodatkowo to oczywiście też punkt ssania i tycia powstaje, dlatego podczas upałów raczej cukrowe rzeczy powinniśmy sobie odpuścić dla własnego dobra termicznego. Punkt, który się sprawdza i na dworzu, i w domu, mianowicie lekkie, przewiewne ubrania. O ile wychodzicie na dwór, najlepiej sprawdzają się ubrania latem podczas upałów. Oczywiście jasne, tak samo jak te zasłony, które odbijają promienie słoneczne. Ciemne ubranie na lato jest takie do kitu, dlatego że one wchłania te promieniowanie cieplne, słoneczne, ale jasne jest spoko. A w domu jak siedzicie, no to nieważne jaki macie kolor, ważne, aby było ono lekkie i przewiewne, dlatego nie będziecie aż odczuwali takiej wysokiej temperatury, jakbyście się ubrali na cebulę. Punkt dosyć kosztowny, ale raczej odnoszący się do osób, które mieszkają w domkach jednorodzinnych, a mianowicie dla niektórych może być to zaskoczeniem. A mianowicie ocieplenie domu. Im bardziej i lepiej ocieplicie dom, tym będzie w nim chłodniej latem i cieplej zimą. Dlatego, że ocieplenie domu działa na tej zasadzie, że o ile zimą nie wypuszcza ciepłego powietrza na zewnątrz, to tyle latem nie wpuszcza ciepłego powietrza do środka. Ocieplenie to nic innego jak izolacja termiczna, że coś nie przepływa, ciepłe na zewnątrz albo ciepłe do wewnątrz. Po prostu jest postawiona bariera termiczna między zewnątrz a wewnątrz. Dlatego to działa i latem, i zimą, że latem nie wpuszcza za ciepłego powietrza do środka, a zimą nie wypuszcza ciepłego powietrza do zimnego, czyli na zewnątrz. Ocieplenie budynku bardzo dobrze się sprawdza. A gdy już jest naprawdę mega gorąco i nie można wytrzymać w domu, po prostu się nie da w nim wydzierżyć, to po prostu powinniście udać się z domu na spacer. I najlepiej ten spacer Wam się sprawdzi nie w betonowej dżungli, szczególnie w miastach, gdzie z umiłowaniem betonują te skurczybyki, tylko powinniście wybrać się do albo mocno zaciemnionego parku, Takiego dosyć gęstego, czyli parku, bo zawsze tam w tej zieleni jest troszkę chłodniej, ewentualnie nad jakąś wodę, ale gdy nie macie aż tyle czasu, to to, co najczęściej jest wybierane przez dużą część osób, to jest snucie się jak zombie po sklepach. Tam po prostu w każdym prawie większym markecie jest klimatyzacja i ona działa. Dlatego ludzie się snują po tych sklepach, tacy wiecie, uuu, <laughs> nie? Dlatego, że jest im chłodniej, a szczególnie jak wejdą w dział mrożonek i lodówek, no to tam się schłodzą mega i najchętniej by pewnie leżaki porozkładali. Jeżeli nie dacie rady wytrzymać, to najlepiej po prostu wyjść z tego domu. Parki, jeziora, gdziekolwiek nad wodę, gdzie nie ma dużego nasłonecznienia, ewentualnie już do galerii handlowej czy do sklepu se pójść połazić w najgorszych momentach w waszym domu, dlatego że tam troszkę się schłodzicie, a wydawać kasy przecież specjalnie też nie musicie. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam na następne. Cześć! A jeżeli coś możecie dodać do tego filmu, to napiszcie też poniżej w komentarzu, bo na pewno jeszcze jest dużo innych różnych sposobów na radzenie sobie z upałami w domu. Dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Hej!